Cześć, witajcie w kolejnym odcinku, a w dzisiejszym odcinku sobie zważymy króliki. Wszystkie, bo akurat jest ich 4. A więc zapraszam Was do oglądania tego odcinka. A więc tak, jeżeli macie jakieś propozycje na kolejne odcinki, możecie zadać w komentarzu komentarz, jaki mam nagrać odcinek. A więc nie przedłużając, zaczynajmy. A więc tak, sobie w dzisiejszym odcinku zważymy wszystkie króliki w hodowli, ponieważ jest mało ich, bo jest ich likwidacja, jak już mówiłem w poprzednich odcinkach. No więc zważmy sobie te. Waga jest taka. Może niektórzy wiedzą, że niektórzy, że są nieraz w sklepie. Można zakupić sobie na Allegro. I też fajna jest do ważenia zwierząt. Mi się ona przyda, bo mogę ważyć wszystkie zwierzęta, te co akurat mam. I myślę, że za jakieś 2-3 odcinki zrobię zapowiedź Q&A. Bo niektórzy się pytają na live'ach, co to, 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 no to myślę, że Q&A się przyda. A więc tak, odpalamy wagę. Tu jakby coś patrzymy na masę. Poczekamy, aż będzie 0. A więc tak, idziemy po królika pierwszego. No a więc tak, zacznijmy od samca nowozelandzkiego czerwonego. Zobaczymy, jaką wagę osiągnie królik nowozelandzki czerwony. Czekajcie. No więc tak, jest już samczyk. Jakoś mi się udało. I waży dosłownie 4 kilo. Czekajcie, bo się rusza samiec. Czekajcie chwilę. No, spokojnie. 4 kilo 480 gramów, czyli można powiedzieć 4 kilo 500 gramów. Tyle waży samiec nowozelandzki biały. Odkładamy go. Dobra. Już. Dobra. Czekajcie. 4 kilo 500 gram, dobra. Teraz do nowozelandzkich białych. Pierw młode sobie sprawdzimy, albo samice. Nie no, pierw młode chyba. Albo i samice. Czekajcie. Jak złapę to, bo nie chcę przedłużać odcinka. O, nawet jest młody, może mi się uda. O, uda mi się. Nie wiem, ile one ważą. Dobrze, spokojny. I waży 2 kilo 50 gram. 2 kilo 50 gram równe. Ładny króliczek, młody. Jeżeli ktoś by chciał jakiegoś zakupić czy coś, no to może napisać w komentarzu. A ja wtedy wszystko wam powiem. Dobra, on nosi. Dobra, tamten niech pójdzie. To jest jeszcze ten mi został. No i teraz jego weźmiemy, tylko muszę zrobić cięcie, zanim go złapę, bo... No więc co, nareszcie mi się udało go złapać. Teraz chodź na wagę. Sądzę, że taka sama waga, ale zobaczymy. Dobra, królik już jest. A nie, chyba trochę nawet i mniej, ale chodź jeszcze tu bardziej. Ten mniej o wiele. Kilo 955 gram. Czyli ten mniej. Ten mniej dokarmiony, widać. Czyli tamten większą masę ma. Jeszcze została samica tylko. No więc trudno mi złapać samicę, ale dam radę. No więc co, samica na wadze i waży 4 kilo 90 gramów. 4 kilo 90 gramów waży samica. I więc co, to by było na tyle w tym odcinku. Możecie zadawać pytania na kolejne odcinki. Jakie mam robić? Mogę robić jakieś z obcinania pazurów. I następny odcinek myślę, że będzie z hodowli kur, bo są bardzo duże zmianki. Więc co? To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!